KattLett to pseudonim artystyczny Michaliny Daszuty, która jest autorką komiksów. Zadebiutowała w 2014 roku, wydając Exitus Litalis, a później kontynuację Kaleidoscope. Obecnie w sprzedaży jest drugi tom Kaleidoscope i tym samym będzie to już seria zakończona. Wszystkie komiksy autorki wydało wydawnictwo Kotori, natomiast nowe dzieła od KattLett będą już się pojawiały wyłącznie na Webtoonie. A teraz krótko o seriach, które posiadam. Exitus Litalis. Mamy tutaj dramat, tajemnicę i romans. Czasy współczesne. Cierpiąca na narkolepsję Ewa Monroe właśnie skończyła studia psychologiczne. Na zlecenie pewnej tajnej organizacji wyjeżdża do Norwegii. W ciągu roku musi odkryć tajemnice mieszkańców rezydencji Nilfheim. Spotkanie z sześcioma mężczyznami, którzy przeżyli piekło II wojny światowej, jest dla niej wielkim zaskoczeniem. Spodziewała się ujrzeć starszych panów, a to, co zobaczyła, przerosło jej wszelkie oczekiwania. Czy zdolność widzenia przeszłych zdarzeń pomoże Ewie w rozwiązaniu tej niecodziennej zagadki? Czy niedoświadczona dziewczyna poradzi sobie z tak trudną misją? W komiksie na początku ciężko się połapać, kto jest kim i o co właściwie chodzi. Głównej bohaterki nie da się niestety polubić. Dwutomowa seria Kaleidoscope stanowi zakończenie tej historii. Artificial People, Magenta. To BL, który łączy romans z komedią. Nadchodzi zmierzch ery bogów. Jedno z ostatnich japońskich bóstw, Kami, tworzy laboratorium Artificial People, gdzie zostają powołani do życia ludzie obdarzeni boskimi zdolnościami. Homo Deusy. Topaz uważany jest za idealny twór nowej generacji. Mimo to nie odczuwa z tego powodu dumy ani nie czerpie satysfakcji. Wszystko się zmienia, gdy poznaje Smitha, Homo Deusa obdarzonego pewnym niebezpiecznym defektem. Smith posiada bowiem drugą osobowość zwaną personifikacją apokalipsy, która niesie śmierć wszystkim żywym istotom. To jednak nie zniechęca Topaza, wręcz przeciwnie. W niewytłumaczalny sposób przyciąga go do nowego towarzysza. Nić przyjaźni przeradza się w silną więź, kiedy obaj podejmują się schwytania Marsa, samozwańczego bojownika o czystość ludzkiej rasy, który zamierza unicestwić bóstwa oraz Homo Deusy. Twórczość KattLett jest specyficzna i z pewnością nie każdemu przypadnie do gustu. Ja jednak czekam już na ten ostatni komiks Kaleidoscope, żeby dowiedzieć się, jakie zakończenie będzie miał Lexitus. Dajcie znać, czy czytaliście może któryś z jej komiksów i co myślicie o jej twórczości.